Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i witam was z Krakowa. Znajdujemy się właśnie na Dual Jamie, gdzie przed momentem rozegraliśmy kategorię Best Trick Junior na miejscówce, która nazywa się Anglia. Obczajcie klipy właśnie stamtąd. Yo! Yo!
A więc...
Yo! Yo!
Best Trick Junior wpadł na ostatnie dwadzieścia minut na pewno.
Aj, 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 aj.
piętnaście minut.
Yo! Yo! Yo!
Cyk, trzy seka. No ale czekam na więcej.
Yo!
O, już.
Yo! Wariaci.
dwadzieścia przynajmniej elegancko.
Na starter, już.
A stówki. Będzie flip whip. Front! Na to, jakie mamy tutaj triki, nic nie da.
To jest to.
Cyk, trzy minuty.
Yo.
Możemy kontynuować. Koło Patryka Kopko wyeliminowało go z dalszych rozgrywek w Best Trick Junior, ale myślę, że na pewno znajdzie się ktoś, kto pożyczy mu koło.
Znajdujemy się na ostatniej przeszkodzie na linii Soczka. Mamy tutaj naprawdę, naprawdę sporych rozmiarów hopę trailsową. Obczajcie, jaki ona ma przelot. Chodźcie za mną. Wybicie, jak widzicie, jest potężne. Z dwójkę ma na pewno, z dwa z hakiem i przelocik też tutaj jest. No nie jest mały. Na pewno ta hopa jest o tyle trudna, że tutaj lądowanie i wybicie jest trailsowe, czyli tutaj się wkleić to jest kosmos. Ale lecimy wyżej, bo przeszkoda wyżej jest naprawdę weryfikatorem. Mowa tutaj oczywiście o sharkfinie. I przeszkodę, którą widzicie za moimi plecami, nazywamy sharkfinem. Dlaczego sharkfinem? Bo shark to jest rekin, a fin to jest jego ta płetwa. I to mniej więcej tak wygląda. Jest to o tyle trudna przeszkoda, że zaczyna się ona już w sumie na lądowaniu hopy, bo tutaj mamy sporych rozmiarów hopę i właśnie ta hopa przechodzi od razu w bandę i banda ucina się w pewnym miejscu, jest po prostu ucięta, cyk, i trzeba aż z tamtego punktu, czyli mega, mega wysoko, dolecieć właśnie tutaj do lądowania. No przelotu jest tutaj naprawdę kilka ładnych metrów i jest to największy shark fin, jaki widziałem w życiu i jeszcze nie miałem okazji go skoczyć. Ale skakałem wszystko do tego miejsca. A co tam się dzieje do tego miejsca? To już wam pokazuję. Chodźcie. Jesteśmy przy kolejnej przeszkodzie, która wpada właśnie w sharkfina. Tutaj, jak widzicie, mega fajnie wyklepane lądowanko i wybicie. Tutaj też jest kilka metrów przelotu. I przed tym mamy kolejnego małego sharkfina. Bardzo fajna przeszkoda. Polecam. I w tym oto miejscu wczoraj rozładowała nam się kamera. Za mną widzicie małego sharkfina. Mały sharkfin wpada właśnie tutaj w hipa i w dużego sharkfina, jak mogliście to zobaczyć przed momentem. Za mną widzicie naprawdę sporych rozmiarów bandę. Tuż przed bandą mamy bardzo ciekawą przeszkodę. Jest to przeszkoda, która jest jednocześnie hopką, którą można po prostu przelecieć i wkleić. Można też również ją tutaj znosebonkować albo zrearbonkować. Tak się chyba mówi, jak ktoś tak klepnie tylnym kołem. Może ma to jakąś inną nazwę, napiszcie w komentarzu, jeżeli taką znacie. Bardzo fajna przeszkoda, można tutaj sobie naprawdę fajnie, fajnie tutaj przyflowować. Przeszkoda ta wpada w bandę i wtedy mamy już prędkość na te nasze shark finy i jest ekstra klasa. Tak, ale przed tą przeszkodą, już wam pokazuję, mamy naprawdę mocno ubitą, twardą bandę. Banda ta zaczyna się już tutaj, a tam mamy mega, mega fajną przeszkodę, takiego stolika. Jak widzicie, za moimi plecami mamy tutaj hipa sporych rozmiarów na prawą stronę. Zaraz po hipie mamy właśnie tutaj taki stoliczek, stoliczek taki trailowy i on wpada w tamtą bandę, którą pokazywałem wam przed momentem. Jak sobie zwrócimy uwagę, to tutaj mamy takiego step downa. Tam jest właśnie taki step down, a tam macie już tą główną hopę, którą wam już dzisiaj chyba pokazywałem. A jak nie pokazywałem, to obczajcie, jak wygląda.
Znajdujemy się właśnie na rolinie dużej linii na Dualu. Pokażę Wam teraz GoPro Course Preview. Skończy się ono gdzieś na przedostatniej hopie, na tym dużym szarku, bo tego dużego szarka nie umiem jeszcze lecieć. Próbowałem kilka razy wczoraj, kilkanaście w sumie i nic z tego nie było, dlatego lecimy właśnie do tego miejsca. Obczajcie. Wow, man! I nosik, cyk! I teraz pompa, pompa, pompa i wbijamy się wysoko. I tutaj T-Bogen na kozaku. Ajaj. I w ten oto sposób wygląda cała linia na Dualu. Linia, jak widzieliście, jest na światowym, a nawet polskim poziomie. <laughs> Ogólnie w międzyczasie rozegrała się jeszcze konkurencja Best Whip. Obczajcie, jak mocno chłopaki dali do pieca i polatali bokiem. Yo. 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 Próbowałem wziąć udział w tej kategorii i dolecieć ostatnią hopę, ale niestety, ale ten Shark Fin okazał się dla mnie no za dobry w tym roku i nie dałem rady go tutaj pokonać. Nie. Nie no. No nie. Nie no. Wow! Ogólnie nigdy w życiu nie czułem takiego przeciążenia w bandzie. Myślałem, że nie utrzymam tej kierownicy, ale udało się pierwszy raz skoczyć, skejsować. Ale zajawa. Wow, jest to najtrudniejsza przeszkoda, jaką leciałem kiedykolwiek. I lecę drugi raz. Wow. Oh. Mimo wielu, wielu prób się nie udało, ale to nic, nic się nie dzieje. W przyszłym roku też tutaj jestem. Najważniejsze to po prostu być tutaj całym i zajaweczka. Po Best Whipie ruszyliśmy na hopeczki, które znajdują się na samym dole góry. Zwie się to najprawdopodobniej Sikorniki Trails albo jakoś tak. Wow!
Wow! Jakby to powiedzieć po angielsku, it's not my cup of tea. To są chopeczki, które wymagają całego dnia jazdy. Mi akurat troszeczkę szkoda siły na to, bo teraz wsuwam jogurcik i melduję się za moment na Bestriko. Chociaż powiem wam szczerze, że już jestem zmęczony trochę, ale będzie grubo. Chłopaki chcą buzować, ja też mam coś w planie, także zobaczymy. O! O! Sorry. Jest okej, jest okej. Jo! No bez jaj. Dobra, lecimy z tym. O!
Proszę, proszę, proszę.
O, dzięki. Stałem dwie dyszki. Fajnie. Jaj, jaj, jaj!
Dwie dychy może się zmotywuję.
Jaj! Jej!
Ale no muszę to zaliczyć.
<laughs> Będzie we vlogu. Może być. Jo. Bez trika wczoraj zakończyłem efektownym flip whipem. Udało się go zrobić z którejś próby, mega się tym jaram. A dzisiejszy dzień zaczęliśmy od innego bangeru, którym był front flip. Tak było. Sytuacja jest następująca. Chłopaki na dole z Pawełkiem na czele przybuzowali mnie właśnie do front flipa. Wchodzę na roll-in i co? No i będziemy to robić. Chciałbym to zrobić z pierwszej próby. To dosyć straszna sprawa, ale jestem dobrej myśli. Dobra, to robimy to. O, dawaj! Wow!
Jak daleko?
Muszę przyhamować na pewno.
Yo! Było blisko.
Yes!
Pojebany jest!
Yes!
Jest!
Yes!
Jest!
Pierwszy front flip w Polsce! Yeah! Yeah! No i zrobione. I tym oto front flipem kończymy dzisiejszy odcinek z Dualu. Jeżeli Ci się podobało, to koniecznie zostaw łapę w górę, napisz coś miłego w komentarzu, a my widzimy się już wkrótce. Z fartem!
Wiecie, jaki jest rozkład jazdy?
Biedronka, Biedronka reprezent. Chłopie. Jeszcze możesz tutaj dograć, jaką mam fajną lepę. Harnasia. Chłopaki z Lubina mi przykleili.
A za kamerą widzieliście Piotrka. Piotrek to jest ziomal, ugościł i w ogóle jeździ mega spoko. Także wbijajcie do niego na Instagrama.
Pozdrawiamy vloga, siema.
Elo,
Siema.
Vlog jeden drogi.
pozdrówki.